Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie troszeczkę, jakby mógł wyglądać Fortnite w kosmosie, czyli sezon 4 rozdziału trzeciego. Jednak jeszcze przed filmem to prosiłbym Ciebie o łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a teraz już przechodzimy do filmu. Jak pewnie bardzo dobrze wiecie, już 2 października tego roku kończy się obecny sezon trzeci rozdziału trzeciego, a tym samym rozpoczyna się kolejny, czyli czwarty rozdział drugiego, prawdopodobnie po kilku dniach przerwy technicznej. Obecnie pod wodą na środku mapy w zalewie zastoju mamy uszkodzony punkt zerowy, w który w każdej chwili może wybuchnąć oraz spowodować zmianę materii na całym świecie Fortnite. Ostatnio w grze oraz na Twitterze pojawia się naprawdę bardzo dużo przecieków dotyczących tego, że może wybuchnąć grawitacja i pojawi się kosmos w Fortnite. Przykładowe zdjęcia oraz nagrania, jak mogłoby to wyglądać na Tilted Towers, macie teraz w tle. Według mnie naprawdę byłoby kozacko, tylko gdyby było to podzielone na strefy, że w jednym miejscu jest większa grawitacja, a reszta normalna oraz cały motyw kosmosu oraz rakiet. Też warto tutaj pamiętać, że końcówka sezonu czwartego w rozdziale trzecim będzie mocno halloweenowa, ponieważ właśnie wtedy przypada Halloween, a sezon czwarty rozdziału trzeciego kończy się jakoś tak mniej więcej końcówka listopada, czy też początek grudnia. A na ten moment się już będę, widzowie, z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.